Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka. I na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielnego nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia, zdaniem niektórych egzegetów, jest wyjątkowa pod tym kątem, że to jest chyba jedyne miejsce w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie, gdzie Jezus jest zainteresowany tym, co sądzą o Nim inni. I zadaje wprost pytanie o to, jak jest postrzegany swoim uczniom. I słyszymy, że robi to w podwójny sposób. Najpierw pyta uczniów, za kogo ludzie go uważają. Trochę tak, jakby ich prosił, powiedzcie mi, co o mnie mówią wśród waszych znajomych. I słyszymy, że uczniowie wręcz prześcigają się z odpowiedziami, mówiąc, że niektórzy, jak słyszymy, uważają cię za Jana Chrzciciela, inni, jak słyszymy, uważają cię za Eliasza, a jeszcze inni, jak słyszymy, uważają się za Jeremiasza albo któregoś z proroków. Każdy z nich coś mówi, dlatego że każdy przytacza jakąś opinię. Ale kiedy Jezus pyta ich o to, co oni o nim sądzą, za kogo oni go uważają, widzimy, że sytuacja radykalnie się zmienia. Już nie ma licytacji o to, kto więcej słyszał i potrafi powtórzyć, Zapanowuje dziwne milczenie, które przerywa jedynie Piotr, mówiąc nie w imieniu wszystkich, tylko od siebie: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I na pytanie, kim jest Jezus, gdyby On to pytanie postawił nam dzisiaj, sytuacja byłaby podobna, bo istnieją tylko dwie możliwości. Albo będziemy przytaczali opinię, albo damy świadectwo. Z przytaczaniem opinii pójdzie nam bardzo prosto, ponieważ kierując się tą dzisiejszą Ewangelią, można tak powiedzieć, to nie jest ocenianie nikogo, że pewnie większość z nas na temat Jezusa ma opinię. Mało kto z nas zna Jezusa przez własne świadectwo. I to dzisiaj wygląda tak, że gdyby nas pytano, za kogo ludzie uważają Jezusa, my byśmy nie mówili tak jak Jego uczniowie, wymieniając któregoś z proroków, bo oni się odwoływali do swojej tradycji i swoich wyobrażeń i oczekiwań. My byśmy powiedzieli o Jezusie to, czego nas nauczono na katechezie i w domu, to mniej lub bardziej byłby Jezus z Biblii w obrazkach, albo odwołalibyśmy się do jakiegoś wyobrażenia w kulturze popularnej. Jezus, chcąc bądź nie chcąc, jest bohaterem kultury popularnej. Chociażby ostatni serial The Chosen próbuje zadać to pytanie, kim on jest z perspektywy wrażliwości i wiedzy człowieka XXI wieku, ale to dalej byłaby odpowiedź, za kogo inni mnie mają, bądź, co wcale nie jest radosną odpowiedzią, wielu katolików powołuje się na prywatne objawienia jako źródło wiedzy o Jezusie. Ale to jest dalej opinia. Nic nie zmienia fakt, że może pochodzić nawet z prywatnego objawienia uznanego za Kościół. Większość z nas zachowałaby się tak, jak większość uczniów Jezusa. Przytoczyłaby opinię, a najwyżej pod jedną z nich by się podpisała, traktując ją jako swoją.
Ponieważ nikt z nas nie może zrobić tego, co zrobił Piotr. Prawdziwa odpowiedź na tożsamość, na pytanie o tożsamość Jezusa jest objawieniem. Nie jest wynikiem przemyśleń, nie jest wynikiem socjalizacji religijnej. Nie wiem, czy ktoś z was tak o tym myśli, ale każdy z nas jest w tej sytuacji, co Piotr. Jeśli każdy z nas tu wyznaje wiarę w Jezusa jako Mesjasza, wiarę w Jezusa jako Boga, to nie dlatego, że jest inteligentny, to nie dlatego, że go tego nauczono. Jedno i drugie sprowadzi się tylko do tego, że powtarza opinię, którą uznaje za słuszną. Ale to nie jest odpowiedź na pytanie, że zna Jezusa. Ponieważ to jest nam dane w wierze, nawet jeśli nam się wydaje, że sami do tego doszliśmy. Więc to, co się tu liczy, to to, czy dzisiaj, gdyby cię ktoś zapytał, kim jest Jezus, to jak byś się zachował? Czy mówiłbyś o opiniach dotyczących Jezusa, które znasz i zaprawdę uznał tą, z którą się zgadzasz? Czy byś mógł dać świadectwo o Jezusie, ponieważ ono pochodzi z twojego objawienia? Z tego, jak Bóg dał ci się poznać. I widzicie, że poznanie Jezusa możliwe jest tylko w jeden sposób, który ma dwie strony. Raz, że to jest inicjatywa Jego, nie nasza. Dwa, że możemy otrzymać to objawienie tylko pod jednym warunkiem, że będziemy z Nim w relacji. Piotr udzielił poprawnej odpowiedzi, ale jak mówi dalsza część tej Ewangelii, zdania, których tu nie ma, ale które normalnie w Piśmie Świętym są zaraz po tym, gdzie myśmy tu dzisiaj skończyli tą perykopę. On powiedział prawdę, zupełnie jej nie rozumiejąc. I za chwilę usłyszał bardzo bolesne słowa od Jezusa. Zejdź mi z oczu, szatanie.
Dlatego, że Jezusa nie można poznać w inny sposób. I wróćmy do pytania, gdyby cię ktoś dzisiaj zapytał, kim On jest. Czy twoja odpowiedź różniłaby się od odpowiedzi, jaką udzieliłbyś rok temu? Powiedzmy o tej samej porze. Jeśli nie, to znaczy, że dzieje się coś złego. Inna odpowiedź nie oznacza treści, tylko głębię. Jeśli w tym roku jesteś w tym samym miejscu w relacji do Jezusa, co byłeś w zeszłym roku, czyli jesteś w stanie powtórzyć dokładnie te same opinie, to kiepsko. To znaczy, że przez ten rok ty go nie spotkałeś. Wygłaszanie opinii nie jest tu kryterium. Nie chodzi o to, żeby wiedzieć coś, czego się Jezusie nie wiedziało, tylko chodzi o to, żeby go spotkać w inny sposób niż dotąd. A kryterium, czy spotkaliśmy w swoim życiu Jezusa w taki sposób, jest też proste i jest w tej Ewangelii. Trzeba mieć szczerość i odwagę to powiedzieć. I co się wtedy dzieje? Może się wydarzyć to, i tylko wtedy to się wydarzy, co stało się z Piotrem. Kiedy Piotr mówi nie dlatego, że wie, tylko i wie, bo rozumie, tylko mówi, bo się nie boi, to słyszy coś nowego o sobie, co wyrażone jest w całości tylko w tym jednym słowie dotyczącym zmiany imienia. Ale co nowego Piotr się dowiaduje o sobie? Co jest możliwe pod warunkiem spotkania żywego Jezusa, a nie wygłaszania opinii na jego temat. Słyszy o sobie dwie rzeczy, do których sam by nie doszedł. Pierwsza jest taka, że Jezus mu mówi, że widzi w nim coś, czego on w sobie nie widzi i czego w sobie nie zobaczy. Piotr nie widzi w sobie swojego cienia, czyli takiej prawdy o sobie, która mu nie pasuje do obrazu jego samego.
I ta prawda o nim zaraz wyjdzie, kiedy się przeciwstawi Jezusowi i usłyszy bardzo bolesną naganę. Jezus mu mówi: ty jesteś skała, ty jesteś opoka, ja na tobie będę budował swój kościół. Piotr się wyrywa i dostaje po głowie. Ale Jezus nie zmienia zdania. Ponieważ oprócz tego, co on widzi w Piotrze, czego Piotr nie widzi, co umownie nazwijmy cieniem, to są te strony nas samych, z którymi nie chcemy mieć do czynienia. Jezus w nim widzi to, kim on się staje, czego Piotr też zobaczyć nie może. I jeśli chcecie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy spotkaliście Jezusa w swoim życiu, a nie tylko, czy szczerze powtarzacie o Nim opinię, zapytajcie się samych siebie, czy w swoim życiu mieliście takie doświadczenie, w którym dzięki spotkaniu z Jezusem zobaczyliście swój cień, ale także dzięki spotkaniu z Jezusem zobaczyliście swój potencjał. Teraz, i to jest ta druga strona tego medalu, choć w tej Ewangelii jest to opisane jako wydarzenie, pewien moment w czasie, a nawet w miejscu, dzieje się to w okolicach Cezarei Filipowej, okolicy do dzisiaj zdominowanej przez skały. Być może dlatego Jezus, będąc w takim naturalnym środowisku, skojarzył słowo obraz z tym, co powiedział, ale to nie jest ważne, to są hipotezy. Ważne jest to, co jest w tej Ewangelii, nie jest hipotezą. Że to wszystko dzieje się w drodze. To znaczy, że jeśli będziemy czekali na cud, który ma nam otworzyć oczy, który ma sprawić, że dopiero wtedy głębiej poznamy Jezusa, to się nie doczekamy. To się dzieje w drodze. A droga jest tu. Dla Jezusa była to droga do Jerozolimy. To była droga Jego własnego życia.
On to życie tam zakończył. Dla nas jest to nasze życie. Tylko to rzeczywistość będzie nam ujawniała, czy myśmy w niej spotkali Jezusa, czy nie. Dlatego ważne jest, żebyśmy się na to zgodzili. Że tak jak Piotr, my możemy doświadczyć w życiu pocieszenia czy strapienia. To mogą być bardzo silne nawet doświadczenia, ale to nie na nich ma być zbudowana nasza wiara. To możemy je zupełnie błędnie zinterpretować. Albo one nas zatrzymają, tak jak chciały zatrzymać Piotra. Jak Piotr się chciał zatrzymać, dlatego Jezus go potelepał. Nieważne jest, ile i jak trafnych opinii macie na temat Jezusa. Jedyne, co się liczy, czy możecie zaświadczyć, żeście Go w życiu spotkali w swoim własnym imieniu. To się dla Jezusa liczy. Nie przytaczanie Mu opinii. Więc prośmy w tej Eucharystii, żeby ten rok, jak go wyprzedzicie mentalnie, bo inaczej nie można, do przodu, żeby w przyszłym roku, jeśli go dożyjemy, odpowiedź na temat tego, kim jest Jezus, była inna. Nie musi być inna, jeśli chodzi o treść, żeby była inna, jeśli chodzi o głębię. Żeby każdy z nas na drodze swojego życia, tak jak jest mu pisana, a jej nie zna, spotkał go i dał się przemienić. Bo inaczej dojdzie do tego, co już jest drugą częścią tej Ewangelii, nie ma czasu, żeby tam wchodzić. Błędnie będziemy rozumieli, co w Kościele zależy albo nie zależy od papieża. I albo go wstawimy w miejsce Boga, albo skupiając się na jego ludzkich ograniczeniach czy słabościach, i to nie mówię, mówię o każdym papieżu, nie tylko obecnym, będziemy myśleli, że Jezus opuścił Kościół. Będziemy tak jak Piotr próbowali go dopasować do swoich wyobrażeń czy oczekiwań. Akurat nie tak się dzieje w tym przypadku obecnego papieża, że on jest bardzo podobny do Piotra. I wielu katolików nie potrafi sobie z tym poradzić.
Ponieważ albo by chciały papieża, który w cudzysłowie jest namiestnikiem Chrystusa, czyli takim półbogiem, a papież nigdy nim nie był i być nie może. Albo będą chcieli papieża do swoich własnych oczekiwań, który ich w niczym nie skonfrontuje, tylko będzie mówił, że mają rację. Akuratnie tak się dzieje z obecnym papieżem, że akuratnie do tego stereotypu w ogóle nie pasuje. I wielu ma z tym problem. Problemu nie będzie, kiedy najpierw spotkasz Jezusa. Jeśli go nie spotkałeś, problem będzie, bo będziesz szukał jakiejś instancji bądź osoby jednego i drugiego, żeby czuć grunt pod nogami, żeby nie iść do Jerozolimy, tylko zostać w miejscu, w swoich pocieszeniach albo strapieniach, jako ofiara losu albo pseudozbawca. Wszystko jest w twoich rękach. Pytanie, czy je otworzysz. Zastanów się, jak byś dzisiaj odpowiedział na pytanie, kim jest Jezus w twoim życiu. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga,